Cześć, dzień dobry. Tak jak widzicie, sceneria tak budowlana. Za mną jest budynek, który jest właśnie w tej chwili na finiszu prac budowlanych i właśnie w tym budynku znajduje się mieszkanie, które chcę Wam zaproponować. Ciekawe, czy zgadniecie, w którym miejscu my jesteśmy. Spójrzcie trochę z góry, rozejrzyjcie się i spróbujcie zgadnąć. Halo, halo, jestem tutaj. Nie mogę się już doczekać, żeby wejść do tych mieszkań, zobaczyć i pokazać Wam je na żywo, a jest to nie lada gratka, bo są to mieszkania czterdziestometrowe około, dwa pokoje z aneksem kuchennym, czyli bardzo poszukiwany układ. Gdzie jesteśmy? No, mam nadzieję, że rozpoznaliście po zdjęciach z góry. Jeżeli nie, to tutaj macie adres, na poprzednich ujęciach też go było chyba widać. Za chwilę wejdziemy sobie do środka, zobaczymy, w jakim stanie mieszkanie będzie przekazywane, ale zobaczcie jeszcze kilka szczegółów i detali budynku, a później wchodzimy i oglądamy.
No i jesteśmy, weszliśmy do mieszkania. Jak Wam się podoba okolica, detale budynku? No dla mnie super, nowoczesna bryła, wkoło niskie budownictwo, czyli nieprzysłonięte widoki z okien. Jeżeli chodzi o klatkę schodową, no niby na niej się nie mieszka, natomiast jednak chodzi się nią, nią codziennie, więc takie elementy ocieplające jak te portale wkoło drzwi, jak te portale wokół szafek z licznikami, to jest coś, co na pewno umila użytkowanie tych powierzchni wspólnych. Jeżeli chodzi o standard, popatrzcie, no na ścianach jest tynk, są gniazdka, przełączniki, są wszystkie instalacje, podejścia wodno-kanalizacyjne, grzejniki, czyli mieszkanie jest w tak zwanym stanie deweloperskim. Wchodzicie tylko, urządzacie po swojemu i się wprowadzacie. Popatrzcie jeszcze na te poszczególne pomieszczenia. Jesteśmy w tej chwili w salonie. Tutaj mamy miejsce na aneks kuchenny. Za Wami jest przedpokój, łazienka. Jest pokój, który może pełnić dowolną funkcję, na przykład sypialni, i w przedpokoju jest fajne miejsce na szafę. Przyjrzyjcie się chwilę tym szczegółom i jeszcze po ostatnie słowa zapraszam na balkon.
Frankie said it better.
I almost feel it when you smile.
I'll take my time. I want you, but I'm shy. Here's my card, fill it right up. I'll never stop, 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 stop. I'll never stop, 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 stop.
Stop. Stop. I never stop. Stop, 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 stop. Stop, stop, stop. I never stop, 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 stop. We got something in common that I know you want, but we're so different. I speak Swedish, you don't. I sit right down and write a letter, but Frankie said it better.
I almost feel it when you smile.
I'll take my time, I want you.
No i jesteśmy na tym balkonie z pięknym, nieprzysłoniętym widokiem. Widać tą całą zieleń, o której wcześniej mówiliśmy, widać stąd tą całą zieleń, którą widzieliście z góry. Jeżeli jest to coś, czego szukacie, jeżeli szukacie mieszkania w takim metrażu i w dodatku w dobrej cenie i chcecie je urządzić po swojemu, zapraszam do kontaktu ze mną, opowiem Wam o szczegółach, przyjdziemy, zobaczymy sobie to na żywo, no i trzymam kciuki, żeby mogło to być Twoje mieszkanie. Do zobaczenia następnym razem, cześć!
I'll never stop, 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 stop.